Czy obserwacja przyrody może być pasją? Czy może stać się czyimś hobby? Oczywiście, że tak. Nawet w takim zwykłym podmiejskim lesie jak ten, mimo że wielu osobom pewnie wydaje się mało ciekawy, można znaleźć mnóstwo interesujących rzeczy. Mam nadzieję, że przekonamy się o tym w kolejnym odcinku Nauka i Hobby. Zapraszam.
Cześć Magdo, witam Cię.
Cześć Piotrze.
Super Cię widzieć w tym jakże zmienionym lesie. Byliśmy tu 6 miesięcy temu, z końcem jesieni.
Dokładnie.
Było zimno, pamiętam.
Oj tak, <laughs> jeszcze byłam w czapce.
Ale nie było komarów, teraz też nie ma. Jeszcze nie ma.
Jeszcze nie ma, więc fajnie, za to są pyłki.
Aha.
<laughs> I też troszkę nad tym cierpię, ale okej, damy radę.
Ale oprócz, nie ma komarów, ale pewnie dużo innych stworzeń albo organizmów w ogóle znajdziemy.
Tak, zdecydowanie. No, ten las będzie się różnił od tego jesiennego na bardzo wielu polach, zaczynając od kolorystyki i ilości liści już w ogóle, tak? To wygląda zupełnie inaczej niż wtedy.
To prawda.
Będzie też na pewno trochę kwitnącego życia jeszcze.
Aha.
Będzie trochę form młodocianych, jeśli chodzi o owady, czyli pewnie jakieś larwy spotkamy, bo to jest właśnie dokładnie ten czas, kiedy te dzieci owadzie się, znaczy nie tylko owadzie, ale zaczynają się rozwijać, żeby już na lato były dorosłe.
Mhm.
No także myślę, że trochę zmian będzie.
No, ale będzie też chyba trudniej to zobaczyć, bo jest, nie wiem, mnóstwo roślin i trzeba się będzie gdzieś tam przedzierać.
Dokładnie.
Jesienią było więcej pustki, prawda?
Dokładnie, więc było widać właśnie pewne rzeczy dodatkowo, ekstra. No tutaj to jest w ogóle właśnie bardzo ciekawy moment, bo to jest tak naprawdę już powoli końcówka wiosny, a jeszcze się nie zaczęło lato, więc na przykład w runie leśnym nie będzie już tak bardzo wiele kwiatów wczesnowiosennych, bo już jest za dużo liści, za mało światła dociera do podłoża, ale mimo wszystko myślę, że się zaweźmiemy i poszukamy.
Idziemy tu? Mhm. Idziemy szukać.
Jasne. Ja spróbuję tutaj.
Dobra. Ja tędy, żeby było bezpiecznie, będę cię asekurował. To co, może zaczniemy już tutaj? Jest to fajne miejsce.
No właśnie, bardzo dobre, <laughs> fajne miejsce, jest woda. Ona wprawdzie nie wygląda jakoś tak bardzo obiecująco na pierwszy rzut oka, bo wydaje się taka ciemna, brudna, ale myślę, że może kryć w sobie parę...
Zimno jest.
Tego mam nadzieję nie będziemy sprawdzać. Mamy odpowiednie narzędzia, mamy czerpak, no to sprawdźmy, czy coś fajnego w tej wodzie żyje.
Działamy.
Super.
No, co tam jeszcze jest?
O, znowu coś mamy. To będzie chyba następna pijawka.
Jest do kolekcji.
Nie chcę jej zrobić krzywdy.
Mamy już 1, 2, trzecia.
O, proszę.
No i pięknie.
Dokładnie. No to takie środowisko właśnie idealne na pijawki, ale nie tylko. Co tutaj jeszcze mamy? No chyba takimi najciekawszymi moimi ulubionymi.
Jaki jest twój ranking stworzeń, które złowiliśmy?
Tak. <laughs> To chyba na pierwszym miejscu stawiałabym larwy ważek. Uwielbiam ważki, to takie piękne owady.
To są te takie skorpionowate, tak?
Troszkę tak, zresztą bardzo groźne, bardzo aktywne drapieżniki.
Mhm.
Mogą żyć w wodzie nawet kilka lat w tym stadium larwalnym, także to też bardzo ciekawe. Kolejnym chyba w drugiej kolejności za ważkami to będą larwy chruścików. Tutaj właściwie nie widać samej larwy, tylko widać domek przez nią zbudowany. To kolejne arcyciekawe owady.
Ale gdzieś była też larwa, ale widać sobie gdzieś poszła.
Zaraz poszukamy, bo jeden jest większy, innego gatunku i ten jego domek jest taki z kamyczków, przepiękny, natomiast jest gdzieś faktycznie larwa z mniejszym domkiem, zbudowanym z innych materiałów. No może jak się ujawni, to ją.
Czyli zależnie od gatunku ten domek jest inaczej konstruowany.
Tak, jest innej wielkości, jest z innych materiałów budowany, albo z patyczków, albo z kamyczków.
Ok. A możesz taki domek pokazać? O właśnie.
Okej.
Bo widzę, że tu są właśnie takie kamyki
To jest ten największy, najpiękniejszy. Co my tu jeszcze mamy? Te maleństwa, to wydaje mi się, że to są larwy jętek. Jętki to też bardzo sympatyczne, fajne owady. One nawet jako imago, czyli jako dorosłe, mają na odwłoku takie przepiękne, długie wyrostki. Wyglądają bajkowo, chyba w jakiejś reklamie nawet były wykorzystane. Ale żyją bardzo krótko niestety jako dorosłe. Także to, że możemy je tutaj zaobserwować w wodzie,
i jętki jednodniówki.
chyba tak. Więc to, że możemy na nie tu popatrzeć w formie larwy w wodzie, to chyba jeden z dłuższych okresów w ich życiu.
Mhm.
Mamy też po wierzchu pływającego nartnika. Nartnik jest z kolei przedstawicielem pluskwiaków,
A nie pająków.
a nie pająków, absolutnie.
Pajęczaków, tak?
Tak, to nie są żadne pająki wodne, to są owady, bardzo sprawnie poruszające się po powierzchni wody, korzystające z napięcia powierzchniowego.
I on Właśnie. Okej.
No to całkiem nieźle, jak na taką wydawałoby się.
Poczekaj, a te przecinki, no nie powiedziałaś o kijankach.
A, najbardziej oczywiste, ale kochane i przesłodkie.
No.
Oczywiście mamy tutaj też mnóstwo kijanek. No taka właśnie pora.
Ale pięknie.
I jest ten maluszek. O proszę, to jest ten drugi chruścik, który ma zupełnie inny typ domku, ale widać jego główkę, widać jego odnóża, widać, jak się sprawnie z tym domkiem porusza.
To jest chruścik. No i te larwy ważki takie drapieżne nie zjedzą tych innych.
No, jakbyśmy dłużej to towarzystwo tu potrzymali, to myślę, że zaczęłoby się dziać jakiś horror.
Kto wie. No.
To jest takie, wydaje mi się, w ogóle <clears throat> bardzo niedoceniane, ile takiego życia w wodzie jest.
No i nasze larwy. Co? Mhm.
Przeważnie ludziom kojarzy się woda z rybami, tak, maksymalnie. Natomiast tam naprawdę jest cały przekrój stworzeń, dokładnie.
Ryby, żaby i tyle, nie?
Fajnie. No to super. Gratuluję połowu, pani kapitan.
Super, to zapraszam w dalszy rejs.
No to płyniemy w przyrodę. To co, nasze maleństwa trafiły do wody.
Oczywiście.
Życzymy im powodzenia i żeby do końca lata wszystko im się ładnie, owocnego wzrostu właśnie, żeby im się wszystko poskładało.
Tak. Owocnego wzrostu.
A my jesteśmy w zupełnie innym miejscu, bardzo lądowym, już nie wodnym. Ptaki śpiewają dookoła w różnych tonacjach. I jesteśmy w miejscu, które wydaje się no takie trochę monotonne.
Mhm.
Trawa, trawa, trawa.
Wiedziałam, że się zdziwisz, że tu skręciliśmy.
No właśnie.
<laughs> No tak, trawa się kojarzy z czymś strasznie pospolitym. Właściwie mamy ją przed naszymi blokami, rośnie koło naszych domów. Nawet jej trochę nie lubimy, prawda? Bo właśnie rośnie <laughs> bardzo intensywnie.
Szczególnie ci, co muszą kocić, nie?
Tak, co czują taką potrzebę.
Chociaż też chyba przesadzamy trochę z tym koszeniem.
To inna sprawa, dokładnie. No i trawa nie jest ładna w większości przypadków, przynajmniej tak chyba się ludziom świadomości kojarzy.
Mhm. No jakaś wyjątkowa, nie? Nie kwitnie.
Dokładnie, no właśnie. No i tutaj zaczyna się niespodzianka.
Nie kwitnie.
No właśnie, bo myślę, że gdybyśmy jakąkolwiek przeciętną osobę zapytali, czy tutaj są gdzieś kwiaty, to by powiedziała, że oczywiście nie.
Mhm.
Tymczasem tutaj dookoła nas są tysiące nie tylko kwiatów, ale całych kwiatostanów. No bo właściwie każda taka końcówka źdźbła trawy to jest właśnie zbiór kwiatostanów.
Czy takie zbiory malutkich kwiatuszków, tak?
Dokładnie, tych kwiatów w jednym takim źdźble już jest bardzo dużo, a co dopiero na całej takiej łące.
Mhm.
No, problemem tych kwiatków z punktu widzenia estetyki <laughs> jest to, że nie są jakieś szczególnie piękne, tak? Nie mają kolorowych płatków, nie mają pięknych zapachów, ale nie muszą.
Kolory. Mhm.
One po prostu...
Proszę. <laughs>
<laughs> Dokładnie, w ewolucji wszystko to jest liczenie zysków i strat, tak?
Wyważone.
One po prostu nie muszą się starać przywabiać zapylaczy, bo one z nimi nie współpracują.
Zbalansowane, tak? Aha, okej.
Nie muszą przekupywać pszczół, motyli. One polegają wyłącznie na wietrze.
Czyli nektar i takie historie nie działa.
Nie, bo to w ogóle tutaj nie jest potrzebne. Ten kwiat musi być tak zbudowany, żeby wiatr w bardzo łatwy sposób mógł porwać pyłki. Dlatego jest taka ogromna różnica w wyglądzie między takimi kwiatami, a takimi kwiatami, które nam się kojarzą właśnie z kwiatem.
No ale jak widać, to trawom się to opłaca ta strategia, bo tak jak zaczęliśmy mówić o nich, są wszędzie.
Oczywiście, jak najbardziej.
Od 20 milionów lat zasiedlają ziemię, wyparły mnóstwo innych roślin. Także wcale nie trzeba jakoś specjalnie i kształtem, i kolorem być zauważalnym, żeby...
Odnosić ogromny sukces ewolucyjny, oczywiście. Nawet to po tej łące widać.
No to super. Ej, no to fajnie, fajnie. Maszerujemy dalej.
Dokładnie, szukamy kolejnych ciekawostek.
No i jesteśmy, Magdo, w miejscu, w którym byliśmy, dokładnie w tym miejscu byliśmy 6 miesięcy temu.
Mhm.
Wtedy, pamiętam, pod korą znaleźliśmy duże skupisko owadów, błonkówek, tak, pilarzowatych,
Błąkówek jakiś, tak. Chyba tak. Mhm.
które szykowały się na zimowanie. Naprawdę było ich wtedy sporo i to był bardzo fajny widok. To co, proponuję, sprawdźmy, co teraz. A po 6 miesiącach odchylimy delikatnie korę i naszym oczom ukaże się...
Co się dzieje? Tak. <laughs> Dokładnie. Mhm. O, o. <laughs> O rany, tu jest cały dom, żeby nie powiedzieć królestwo.
O! No to takie miasto.
Miasto, dokładnie.
Nie wiem, czemu z termitami mi się skojarzyło.
<laughs> No, krewniacy, tak, ale krewniacy mimo wszystko, więc dobre skojarzenie.
Może to w dużo mniejszej skali. Czyli mamy tu gniazdo mrówek?
Mrówek, dokładnie. Wprowadziły się tu mrówki, obudowały sobie przepięknie ten pień, stworzyły korytarze.
No, faktycznie.
Widzimy tutaj mnóstwo robotnic uwijających się, widzimy też larwy.
Aha.
No, bardzo dobrze rokująca rodzinka.
I tam pewnie gdzieś w środku jest królowa, prawda?
Tak.
Bo możemy powiedzieć, że u mrówek tylko jedna z nich składa jajeczka, prawda?
Tak, rozmnaża się.
Rozmnaża się, a reszta no, pomaga.
Mhm. Tak, pracuje na to, żeby się ogólnie udało ewolucyjnie, żeby odnieść ewolucyjny sukces.
Mhm.
Super. Nie widzę tutaj jeszcze poczwarek chyba, albo są gdzieś głębiej.
A jak poczwarki wyglądają?
Nie są tak rogalikowato wygięte, są takimi bardziej idealnymi owalami z czarną końcówką.
Aha. Mhm.
Ale chyba tutaj nie widzę.
Czyli powiedz, jak to wygląda od jajeczka, złożenie jajeczka, potem co się dzieje?
Potem larwa, z jajeczka wylęga się larwa.
Mhm.
Potem z larwy poczwarka i mamy, a z poczwarki owad dorosły. I to jest najbardziej skomplikowany wariant, czyli przeobrażenie zupełne.
Mhm.
Larwa jest takim stadium, które intensywnie rośnie, jej zadaniem jest zdobywać jedzenie albo być karmioną, w każdym razie jeść, bardzo dużo jeść, żeby urosnąć.
Mhm.
Natomiast poczwarka jest już stadium nieruchomym, które po prostu zamienia się powoli w dorosłego owada. To jest w ogóle absolutnie niesamowite zjawisko, ponieważ w poczwarce tak naprawdę tam w zasadzie najpierw wszystko zostaje zniszczone, oprócz chyba układu nerwowego i dopiero wybudowane na nowo, czyli jakby naprawdę właściwie robi się najpierw taka zupa, <laughs> a dopiero potem z tej zupy się tworzy dorosły owad.
Okej. To takie ponowne narodziny, tak?
Tak, można tak powiedzieć, dokładnie.
Każda mrówka, albo każdy owad, czy wiele owadów rodzi się dwa razy.
W pewnym sensie tak. No tutaj larwy mają bardzo korzystną, komfortową sytuację, bo są po prostu karmione, nie muszą same się o to starać.
No właśnie, a wśród owadów niespołecznych, no to po prostu taka larwa, tak jak te larwy ważek, prawda?
No jest zdana sama na siebie. Tak, one aktywnie polują, oczywiście zdobywają sobie same pokarm, czy jak gąsienice motyli na przykład.
Mhm. No właśnie.
Dokładnie. No,
Ale ta konstrukcja jest super.
niesamowite, prawda? I że to jest stabilne.
To pewnie jakaś wydzielina mrówek zlepiająca coś, nie?
Bardzo możliwe.
Jakieś resztki organiczne. To co, dajemy im spokój?
Tak, bo widać, już się zdenerwowały trochę.
No, tak szybciej chodzą, nie?
Nie wiem, co się życzy mrówkom w takich chwilach.
Bo w spokoju, tak.
Spokoju.
<laughs> Tak, tak, mniej takich turystów jak my.
Dość już takich. Okej. Co, kolejne miejsce wspomnień, prawda?
Tak.
Byliśmy tu prawie niewidoczni jesienią, kiedy zakrywały nas no, takie półtorametrowe, dwumetrowe skrzypy olbrzymie.
Dokładnie, chyba dotąd.
A teraz, jak widać, no dopiero pół metra osiągają i rosną sobie pędy letnie skrzypu.
Tak.
Także miejsce zupełnie inaczej wygląda.
Dokładnie. Pamiętam, że mnie wtedy pytałeś, co się stanie z tymi wysokimi pędami ubiegłorocznymi.
Mhm.
I aż trudno było uwierzyć, że one naprawdę się mogą zdematerializować. Ale jednak, jak się przyjrzymy gdzieś tutaj w ściółce, no to widać, one po prostu leżą takie uschnięte, zniszczone, właśnie te pędy z zeszłego roku.
Takie badylki.
Dokładnie. A te zieloniutkie, śliczne, o takim świeżym, zielonym kolorze, to już są pędy z tego roku.
To są pędy letnie, prawda?
Tak, czyli służące do fotosyntezy, czyli do karmienia rośliny, bo fotosynteza to w zasadzie wytwarzanie pokarmu, o to w tym procesie chodzi, więc dlatego one są zielone i to jest ich główne zadanie.
Czy na rozmnażanie skrzypów już spóźniliśmy się?
Troszeczkę się spóźniliśmy, już pędów wiosennych raczej nie ma.
Widzieliśmy mrówki, ale skrzypy już dorastają.
No i znowu niewiarygodne, że za parę miesięcy to znowu <laughs> będzie takiej wielkości, po prostu 2-3 razy większe.
Dobra. No, będą giganty. I taki cykl co roku, nie?
Tak, dokładnie. Skręćmy sobie jeszcze tutaj. Wiem, że no właśnie, ta kępa wydaje się mało atrakcyjna, ale proszę dotknij sobie o tego pędu konkretnie.
Co to takiego? Jakieś... O. Ups.
Jakie uczucie?
Uczucie, jakbym jakiegoś rzepę się złapał albo jakiegoś innego, no, nie wiem, co to ma, włoski, czy takie jakieś, coś tu musi być niedużego.
A no właśnie. No dokładnie. No na pewno się przyczepia bardzo dobrze, do skóry rewelacyjnie, nawet wydaje mi się, że do jeansu, który nie jest takim bardzo materiałem, ale o, proszę, też się trochę, o, ale chyba bardziej do skóry.
Się przyczepia i no super się przyczepia. Do ręki, no ale przede wszystkim się przyczepia do tego, blim, blim,
Do bawełny też bardzo dobrze się przyczepia. Dokładnie. Ta ciekawa roślinka nazywa się przytulia.
bo się przytuliuje.
Przytula, tak, <laughs> stąd nazwa. No i to jest, wydaje się, jej strategia na dobry dostęp do światła. Ona sama w sobie jest taka trochę elastyczna, wiotka, no nie jest taka sztywna.
Mhm.
Te pędy ma bardzo długie, no więc wykorzystuje inne roślinki, żeby tak troszeczkę się o nie oprzeć.
I to i łodyżki, i liście też są takie przytuliowe.
Tak, tak.
No to kurczę, fajny wynalazek.
Polecam. Przy wizycie w lesie podotykać, pobawić się, można komuś przykleić.
No. <laughs> No, taki żarcik, tak?
Tak, tak, albo taka brosza botaniczna.
Super. No to okej, no to z tą myślą o przyszłym rękodziele botanicznym chyba się będziemy żegnać. Dzięki Ci wielkie za dzisiejszy spacer.
Niestety tak. Dziękuję również.
No i fajnie, fajny las, fajna woda, mrówki i konstrukcje.
Dokładnie. Troszeczkę inny obraz lasu późną wiosną, ale również atrakcyjny.
Troszeczkę inne. Bardzo dobry.
Super.
Dzięki.